Siema, to ja, Alaniusz i dzisiaj przedstawię wam poradnik na napad na farmę Cluckin'Bell w GTA Online. Zanim zaczniemy, chciałbym tam od was wyżebrać o kliknięcie suba z dzwoneczkiem oraz łapki w górę oraz napisanie komentarza, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Wchodzimy sobie w tego blipa tu na komendzie. Jeszcze tu wyjdę, wam pokażę, gdzie to jest. Musicie ukończyć przygotowania, które odbędę ten. Który poradnik też będzie na moim kanale jutro. Musicie sobie zrobić te przygotowania. One wszystkie przygotowania są tutaj i napad też jest tutaj. Pod komendą. Więc wchodzicie sobie w blipa i finał misji jest ten, jakieś gówno tam. Więc robimy sobie napad już. Finał. Pięknie. No i co? Musimy poczekać, tu kupujemy pełną kamizelkę i robimy graj i uruchamia nam sesję. Chwilę trzeba poczekać, bo jak to zawsze chodzi, jak by chciało, nie mogło. Ja zrobię cięcie i się widzimy, jak już tam się wszystko ogarnie. Dobrze, jestem z powrotem. Już pięknie na miejscu.
Deploy any means necessary to secure the cocaine and the cash.
Dobra, no więc musicie tak. Pierwsze, co musicie <laughs> zrobić, rozwalacie to gówno. I się musicie przygotować na kilku tu przeciwników. Ładnie do pokonania. Ogólnie misja jest bardzo prosta. No, jeden z łatwiejszych napadów. Musicie sobie ich tu pokonać ładnie. Wyjść z tego pociągu. Chodźcie za kontener ładnie. Tego sobie tu sprzątacie. I chyba wszystkich już tu macie zabitych, nie? Teraz rozwalacie sobie to znowu. Otwiera się brama. Przeładujcie sobie zawsze broń, jak wchodzicie do następnych magazynów, żeby was po prostu nie zabili. Bo to różnie bywa. Ło. Dobra. Jeżeli macie mało HP, polecam wejść sobie tu w menu zdrowie i... nie wiem, zdrowie i coś. I sobie uzupełnić przekąskami życie. Żeby mieć więcej HP po prostu. Ci przeciwnicy są bardzo łatwi do pokonania, więc nie będziecie mieć raczej z tym problemu.
The key card you acquired should grant you
Tego sobie tu rozwalacie, tego też. Tu biegnie następny, tego sobie też rozwalacie. Ten mi tu wstał. Biegnie następny, kolejnego rozwalacie. Tu sobie w nich... Tych możecie sobie rozwalić najpierw, gdy zejdziecie, zanim zejdziecie tu. I sobie wchodzicie tam do środka. I jak już tu jesteście, w tym piwnicy, najpierw sobie wchodzicie do tej piwnicy i jesteście tu, tu jest kilku też przeciwników, wychylacie się z tej ściany. Tak najlepiej bezpiecznie to zrobić. Tego sobie zabijacie i tu już jeden jest tylko. Tych sobie też zabijcie, to nie będą wam przeszkadzać. Pięknie leżą. I musicie sobie zbierać mąkę w tej piwnicy. No. Zbieracie. Ta torba na łup się powoli zapełnia. To nie jest tak jak na Cayo Perico, że taki z mąką jeden. No ten jeden taki jakby jedna porcja. Znaczy w sumie nie jedna porcja, tylko jeden taki jakby stanowisko to jest pół torby, nie? To jest... Tu się mało zapełnia tego, więc na luzie możecie sobie zbierać. Kradniecie ładnie. Ja jak gram na padzie, to klikacie sobie A. Ja na Xboxie gram, więc na A sobie klikacie. Będzie szybciej się ładować po prostu. I jak już macie załadowane, to sobie musicie wyjść na górę. Dobrze, wychodzicie sobie stąd na luzie. Nikt was tu już nie złapie. Wchodzicie sobie do tego magazynu, tego głównego. Tylko powoli, żeby tu was nikt nie odstrzelił. O właśnie, o tym mówię. Znaczy ich tu nie będzie, ale tu musicie sobie to kliknąć ładnie. To się otwiera. Ło. Skąd tam jeszcze ma? Więc wchodzicie ładnie tutaj.
I teraz tu jest trochę, znaczy jest w sumie dwóch przeciwników chyba. Musicie sobie ich tu też zabić, jak wszystkich w sumie. I teraz musicie poszukać w tych skrzyniach kolejnego jakby łupu, mąki oczywiście. I ogólnie jest tak, że jak macie ten najtańszy zestaw Marabunda, tak jak ja mam, łom macie już w zestawie, więc nie musicie go szukać. A jeżeli macie inne zestawy z wyposażeniem, to musicie to niestety poszukać. Więc ten Marabunda jest dlatego najlepszy.
Vacate the contents of the safe too.
Bo nic innego tak naprawdę wam nie jest potrzebne, tylko ten... Wystarczy ten pistolecik i to, i to, i macie tak naprawdę dobry arsenał broni, żeby to zrobić na luzie, nie? Więc nie musicie tam nie wiadomo jak daleko jechać w przygotowaniach, żeby tam wojsko zabijać i w ogóle to jest niepotrzebne kompletnie. Wystarczy sobie taką marabundę zabić i macie dobry arsenał broni. I tylko to wam jest potrzebne tak naprawdę do tego napadu. Ten napad to jest bardzo łatwe. Pół miliona. Dla początkujących graczy to jest idealny napad, szczerze mówiąc. Bo do tego napadu nic nie potrzebujecie tak naprawdę. Tam może któryś level, żeby mieć po prostu więcej HP. A tak to kompletnie nic nie jest wam potrzebne. I teraz macie, dodaje wam się, a nie, jeszcze mi się nie dodało. Muszę się udać do biura. Więc udajecie się do tego biura.
It's clear this place is barely functioning as a chicken factory.
Ładnie.
One would assume they'd have more
Tego sobie tu zabijacie za ścianą.
appearances, but I underestimated just how
Ło. Dobra, tu ktoś jest chyba.
once they have the police in their
No, jest. Tego sobie też wybijacie. I musicie zastrzelić w klamkę tutaj. I te biuro wam się otwiera. Co prawda się włączy wam... Oj. <laughs> Ziomek... O Boże święty. Ja tu hakuję, a tu typy mi siedzą za... No właśnie, o co chodzi?
Retrieve the safe code from the computer.
Dobra.
You'll need to secure multiple device.
Na szczęście ich zabiłem.
Lucky for you, I read the Should turn blue
Ale to było niebezpieczne dosyć. I teraz dodaje wam się urządzenie hakerskie. I musicie patrzeć, gdzie jest największy sygnał.
Then find the next one.
No, dobra. Tu się musicie uważać trochę, bo oni się pojawiają cały czas. Systematycznie. Wy bierzecie sobie to urządzenie hakerskie i im większy jest pasek tego czegoś, tym musicie tam iść. Ja nie wiem, gdzie iść. No cholera! Mi wychodzą na plecy te geje. Sorry. No i nic nie da się zrobić, masakra. Dobra, bierzecie sobie to gówno. Aha, pierwsze jest tu. Wystarczy do tego podejść. Następne macie tam.
You hacked one of the computers?
Jak widzicie czerwoną kropkę już na mapie, to sobie już wyjmijcie gnata i ich zabijcie. Pierwsze, kolejne jest tu, dobra, macie kolejne. I teraz kolejne macie tam gdzieś. Dobra. Więc sobie bierzecie to coś. O, tu jest komputer. Więc sobie przechodzicie przez te kurczaki ładnie. I hakujecie. I teraz macie kod do sejfu, otrzymaliście. Więc wyciągacie sobie broń. Idziecie tu. Zabić typka. Macie tu, wyciągacie to i macie kod 59, 62 i 73. On się różni. On nie jest zawsze taki sam. Najczęściej się powtarza, ale on nie jest zawsze taki sam. Więc 50, ile? 59, 62, 73. 59, 59, 62 i 73 tam było chyba. Dobra, tak. Dobrze mam. Więc sobie to zabieracie.
Well executed.
I teraz wystarczy...
Time to go. Okay, time for evac. Things are accelerating rapidly down there, so ready your firearm and move.
Teraz wystarczy tylko uciec tak naprawdę stąd. Więc wychodzicie.
Okay, they're mobilizing on the comms. Sounds like they're about to shut down any nearby roads.
Stąd, tu macie policję. Ale się nie przejmujecie tym.
Step ahead.
Biegniecie centralnie tu.
Just
Tą policją nie strzelajcie się z nimi, bo to nie ma sensu. Ich tam będzie się zjeżdżać coraz więcej.
make your way to the getaway phone is still where you left it.
Tylko tych sobie tu zabijajcie. Możecie sobie ich walnąć tam tym gównem.
Dobra, zabijacie. I tu macie blip, który da wam ten samochód, co zdobywaliście w przygotowaniu. Wchodzicie sobie do tego garażu. Wchodzicie sobie do samochodu, wyjeżdżacie i teraz co ważne, to jest to, że wjeżdżacie, nie jedziecie drogą, tylko wjeżdżacie na tory i uciekacie torami sobie, bo będzie najłatwiej, na torach się nikt nie respi. I nie martwcie się tym, że nie zgubiliście policji, bo ta policja dopiero jak wjedziecie do Sandy Shores będzie dało się ją zgubić. Tu na razie się nie będzie jej dało zgubić. O Jezus. Najważniejsze, żeby uciec jak najdalej temu helikopterowi. No i będzie pięknie. Więc uciekacie do torami, cały czas jedziecie. Pociąg żaden nie nadjedzie, więc nie musicie się o to martwić. Więc widzimy się już w Sandy Shores, jak już tam dojadę sobie. Pięknie do tego Sandy Shores. Dobra, i teraz jak już jesteście w Sandy sobie. Pięknie. O Jezus, nice. Mów mi, najlepszy kierowca w tej grze. Oczywiście, to jestem ja. Najlepszy kierowca w tej grze. I teraz już możecie sobie ich zgubić. Oho, zobaczyli mnie. Najlepiej im uciekać w góry, bo policja nie jeździ po górach. Więc uciekajcie im sobie w góry gdzieś tu. Bez dróg. Ich sobie zgubicie ładnie. To są trzy gwiazdki, więc na luzie, nie? Uciekacie po górach. Widzimy się, jak już im ucieknę. Dobra, jak już im uciekliście, to no jedziecie sobie do celu. Nie musicie się o nic martwić, nikt was nie będzie dojeżdżał. Jedziecie sobie do tej skórki Vincenta. No i tyle w sumie. Więc nie ma co już robić cięć, tylko opowiem o przygotowaniu do napadu, które będzie jutrzejszy w filmie. Kilka tych rzeczy, które będę tam gadał, ale nie będą w ogóle związane z tym. Po pierwsze, gadam tam o meczu wczorajszym, Polska-Malta, znaczy przedwczorajszym. Dla mnie to wczorajszym, a dla was, no, jutro będzie film, więc dla was inny dzień. Inny dzień. Mówię tam o Polska-Malta meczu, więc tam nie musicie pisać tych komentarzy. Będzie trochę pogmatwany ten film, bo przywitam się dopiero z wami na drugim podejściu. Znaczy na drugim przygotowaniu. Bo wystąpił mi problem techniczny związany z GTA. Miałem pierwsze przygotowanie już zaliczone.
Ale będzie oczywiście tak, jak powinno być w kolejności, więc nie musicie się martwić o nic. Tylko po prostu się przywitam z wami na drugim przygotowaniu. No i no to tyle. To już dojechaliśmy do tego,
Safe to say that our friends over at Recovery for a few weeks.
do kryjówki. No i tyle. No i koniec misji. Wasza postać tu się wita z tym typkiem. Znaczy przekazuje torbę pięknie. W zamian dostajemy pieniążki. I tyle. Misja udana. Jak mówię, no jedna z najprostszych misji, znaczy napadów, znaczy najprostsze jest chyba Cayo Perico i to i tak. Najlepsze i najprostsze. Tu się trochę trzeba postrzelać, ale jest przyjemna ta misja. Więc no, jest git. No więc co, no to chyba wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Nie zapomnijcie tam szczelić suba z dzwoneczkiem oraz łapki oraz napisać mi komentarz, co tam mam robić. Co byście chcieli zobaczyć. No, więc to chyba wszystko. Widzimy się jutro. Do następnego. Nara.